No witam serdecznie. Wreszcie i u mnie jakiś oblot w miarę normalny. Pszczółki latają. Nie jest za ciepło, wiatr jest strasznie chłodny. A, no i co? No muszę przeprosić wszystkich, bo znów tracę wiarygodność. Bo znów na 33 czy 34 rodziny wszystkie przezimowały. Także ja wiem, że znów jestem niewiarygodny, bo kolejny rok z kolei wszystkie rodziny mi przezimowały. No ale cóż, no kiedyś się postaram, że może z połowa rodzin mi spadnie, to wiarygodność wzrośnie wtedy. Tutaj też wszystko lata. O, tu jest warszawski poszerzany. Musiałem się zaopatrzyć w taki ul, bo sąsiad sobie zamówił odkłady. No niestety. I coś trzeba było wymyśleć. Więc z której to było? Z tej chyba, tak, tutaj z tej rodziny. Z tej rodziny tą rodzinę sobie wyroiłem, żeby mieć takie harty do odbudowy ramek. Oczywiście matkę złapałem na wylotku i później obsadziłem sobie na węzę do tego warszawiaka. Z tego warszawiaka zrobiłem dwa odkłady i to takie dosyć tłuste odkłady z tej rójki. Ta rójka dała mi możliwość jeszcze zrobienia, ale w jaki sposób to jest możliwe, żeby to zrobić, to ja Wam pokażę później. W taki sposób, żeby rójka od razu stała się rodziną produkcyjną. I zrobiłem z tej rójki dwa bardzo tłuste odkłady, także sąsiad zazimował dwa odkłady na 8 ramek. I ta rodzinka tutaj poszła do zimy na 9 ramkach warszawskich poszerzanych. I ona tutaj sięga od dołu do góry.
Także no jest sposób. A, mało tego, ona poszła na 8-9 ramkach, tak, bo dziewiąta taka była, no, mogła iść na 8 w sumie, ale poszła na 9. I ona mi przyniosła jeszcze półtorej korpusu wielkopolskiego 10-ramkowego, przyniosła miodu. Także sposób jest dobry. Ja wam go później pokażę z czasem, jak się to fajnie robi. Jak się ma już pasiekę jakąś tam liczebnie, po prostu jak się nie chce już więcej rodzin na pasiece, to jest taki fajny sposób, sobie obmyśliłem. Go w zeszłym roku zastosowałem w tym ulu, tutaj w warszawskim poszerzanym, tym z tyłu i ten z tyłu, co mi się tutaj jedna krainka autentycznie wyroiła. O, tutaj z tym pierwszym, z tego pierwszego mi się wyroiła alpejka, ale to ona się wyroiła po prostu z mojego niedbalstwa, no co tam będę ukrywał, no. Zaniedbałem i wyobraziłem sobie, że po prostu ta matka się nie wyroi i koniec. No niestety wyroiła się. Ona się wyroiła. To miałem tutaj rójkę. Z tego, co zrobiłem warszawiaka, to sobie sam wyroiłem te pszczoły. To miałem drugą rójkę i na tej drugiej pasiece miałem trzecią rójkę na 20 chyba rodzin. 21 w sumie. To nie jest tak źle. No niestety, ja pszczoły mam takie, które no, przychodzi czas rojenia i one się chcą roić, no ale robię mały zabieg i one już odpuszczają sobie rojenie. No co, no, można popatrzeć, wszystko lata. No ten ul tutaj, który jest, o, ten. Ten to jest ul jako magazyn. Tam z tyłu są dwa takie, tam mam też przetopiony wosk. Mam tam też magazyn. Tutaj ten wysoki obok to też są magazyn. No i to z tyłu te drewniaki i tam z OSB i z tyłu tam jest jeszcze poliuretan. To wszystko jest ramki takie, które są przeznaczone na miód. Ale idą pszczółki ostro. O, tu popatrzcie. Mikros, najmniejsza rodzinka na pasiece. Zobaczcie, jak świruje pawiana. No niech latają sobie.
Na daszkach coś mamy. Jakieś kropki takie. No, a tutaj troszeczkę, bo niektórym rodzinom już miód podaję, bo nie mam ciasta. Znaczy miałem, ale już podałem, bo miałem 15 kg ciasta. Sąsiadowi dałem 4. Zostało mi 11. To niektórych po pół podawałem. A co miałem, to dałem. Teraz już nie mam. Także daję miód. W takich wiaderkach tam wchodzi 1,5 kg. Przecinam te wiaderko nożem na pół. Wyciągam miód sobie ze środka. A tutaj w tej dziesiątce na dwóch korpusach. O, w tym, o, tutaj. Pokażę wam później latem. Nie chcę im grzebać. To jest najłagodniejsza pszczoła, jaką ja w ogóle na oczy widziałem. Ja nie widziałem jeszcze u nikogo takich pszczół. I najśmieszniejsze to jest to, że to jest matka nie z 2023, to jest matka 2022. Tam była zupełnie inna matka. Tam był Buckfast. Poszedł Buckfast do zimy, a na wiosnę była zupełnie inna matka. Matka duża, ładna, czerwiąca. Pięknie się rodzina rozwinęła. No miodu jakiś tam no, nie przyniosła szczególnie dużo, ale no, swoje przyniosła. Ale chodzi o łagodność tej pszczoły. To mówię wam szczerze, ja nie widziałem jeszcze u nikogo takich pszczół. Żonie pokazywałem, to otworzyłem ul i zacząłem stukać dłutem po ramkach, pukać ten ul, szarpać i tak dalej. Pszczoły schowały się do środka i patrzyły jak na wariata. Też zero jakiejś reakcji, zero jakichś, nie wiem, nerwowych takich dolotów do twarzy. Niech sobie będzie, mimo że nie jest taka miodna. No może w zeszłym roku nie była, może coś tam jej to nie pasowało, może jakiś rozwój słaby był i tak dalej, no bo w zeszłym roku to wiosnę to ja miałem, ludziom pyłek nosiły pszczoły, a u mnie śnieg na ulach leżał.
Tutaj leszczyny nie ma, także u mnie pyłku niet. Ale patrzyłem już na olchę. To na olsze, już na olszy. Już jak stuknąłem o dłoń, to już ładnie się sypał pyłeczek. Także w przyszłym tygodniu to one już tu będą sobie z pyłkiem szalały. Mimo że zakarmione były byle jak, bo tak mogę się przecież przyznać, że nie były tak zakarmione, jakbym chciał, ale no, jakoś tam były. Znaczy były zakarmione, można powiedzieć, byle jak, wyleczone byle jak. No i co zrobić? Twarda pszczoła. Mimo wszystko, no, nie da się. <clears throat> Pięknie śmigają. Tu jest córcia po mojej Włoszce. To jest też 10 ramek Dadanta. Ładnie obsiadają. Niech obsiadają. Tu jest fajny odkład na tym zielonym ulu. No i tam jakaś niepełnosprawna nieska. Była podłożona do rodziny, która się wyroiła. Był podłożony matecznik. Matka piękna, matka czerwi, matka to jednak pszczoły z dnia na dzień słabły, słabły, a do zimy poszły w sile lekko półśmiesznej. Ale co, no niech sobie będzie. Zawsze gdzieś to jest jako matka rezerwowa. Mam takie 4 w sumie na pasiece. A teraz okazało się, że jeden Kaukaz jest w takiej sile, że to już nie jest matka rezerwowa. Także zostały mi 3 matki rezerwowe. Reszta niech rządzi. To pójdzie do łączenia. Tam o, z tyłu z tym słabiutkim Kaukazem. Akurat tutaj jest 12 Wielkopolska. Ramki będą pasowały. Matkę się zutylizuje. Dobra matka. Ale niestety na białym opalitku. Ona już się nie kwalifikuje, a nie jest aż tak wybitna, żebym ja ją tutaj trzymał. Będę chciał tą pasiekę no, tak połączyć wszystko, tak jakoś to posklejać, poskładać, żeby jak najbliżej 20 uli się po prostu dojść do 20 uli, żeby nie więcej. Bo aż takiego zbytu na miód nie ma.
No i teraz odkłady. Będę chciał zrobić 10 odkładów sobie. W ogóle w tym roku, nie wiem jak u kogo, ale u mnie na odkłady zamówień to jest tragedia, to jest dramat. Co roku było 20 do 30 odkładów robiłem do 30, bo więcej nigdy nie robiłem, bo nawet nie miałem w co już tych odkładów kłaść. W tym roku mam zamówień na 7 odkładów. 7 odkładów. No ale cóż, płakać nie będziemy. Za to sobie zrobię teraz 10 odkładów dla siebie, ale na pszczole Apis mellifera mellifera. I będzie mellifera północna, a ta druga Asta. Mam nadzieję, że nic nie pokręciłem, ale takie będę chciał tutaj sobie pszczółki przywieźć. 10 odkładów zrobić. Matki najbardziej jakieś agresywne i takie, no, które mi nie przypasują, to zlikwiduję połowę. Połowę sobie zostawię, także 5 odkładów. I przygotuję tą pszczołę na kolejną pasiekę, którą będę sobie chciał utworzyć w niedalekiej leśniczówce, gdzie dosyć daleko nie ma nikt żadnych uli i jest tam mnóstwo klonu, mnóstwo lipy, nawłoci, wrzosu i akacji. Akacji to jest multum. Niestety tam nie przyniosą mi rzepaku. No może to nie jest takie niestety, bo mi to nawet bardzo odpowiada, że one mi stamtąd rzepaku nie przyniosą. Bo tam rzepak to nie wiem, czy ze 7 km nie jest albo dalej. Pierwsze pola uprawne. Tak więc tyle w temacie. Wszystko żyje, wszystko lata. Czekamy do 1 kwietnia. Jak już wtedy do 1 kwietnia wszystko przeżyje, no to już można powiedzieć, że pasieka już sobie poradzi. To na tyle. Na razie.